Oznacza, że Ty Go spotkałeś osobiście. Tylko osobiste spotkanie Jezusa może zmienić twoje życie. Ja byłem osobą, która w ogóle nie wierzyła w Boga. I ja spotkałem Jezusa osobiście. Jak się to stało? Po prostu ukorzyłem się przed Bogiem. Uklęknąłem w pokoju i zacząłem krzyczeć: Panie, zmień moje życie. I Jezus przyszedł do mojego życia i On mnie zmienił. Chciałem Ci powiedzieć, że jeśli w sercu zapragniesz, zapragniesz w swoim sercu i będziesz wzywał imienia Pańskiego, Jezus odpowie na Twoje wezwanie. On Ciebie nie zostawi. Jezus powiedział, nie zostawię was sierotami. Może sobie myślisz, że Ty nie potrzebujesz Jezusa, ale chciałem Ci powiedzieć, że możesz sobie przeżyć jak chcesz to życie tutaj i iść do piekła, ale możesz żyć zwycięsko. Chciałem Ci powiedzieć, że Bóg wyraził swój dowód miłości, oddając swojego Syna jednorodzonego, aby każdy, kto w Niego wierzył, nie
Przepraszam. Yy, wiesz co, czy mogłabyś mnie nagrać, ale nie tak jak ostatnim razem, że ostatnie trzydzieści sekund tylko kawałka nagrałaś?
Bo był problem z telefonem.
umarł, ale miał żywot wieczny.
Słucham?
Bo był problem z telefonem.
I to od Ciebie zależy, przyjacielu, czy Ty chcesz zmienić swoje życie, czy Ty uwierzysz w Jezusa.
A, no rozumiem. No dobra, ale to tylko po prostu uczulam, tak?
To jest Twoja decyzja. Bóg do niczego Cię nigdy nie zmusi. Słowo Boże mówi, że niebiosa są niebiosami Pana, a ziemię dał synom ludzkim. Pan Bóg dał nam ziemię, żebyśmy zarządzali na niej, żebyśmy żyli w obfitości, żebyśmy żyli w błogosławieństwie. To my przehandlowaliśmy ziemię, to my spaskudziliśmy to wszystko, że jest grzech, że, to, że są konsekwencje grzechu i tak dalej, że są choroby. To Adam z Ewą przez akt posłuszeństwa oddali ziemię diabłu, taka jest prawda. Ale chciałem ci powiedzieć, że możesz uwierzyć w Jezusa i twoje życie się może, może zmienić. Ja byłem osobą, która w ogóle nie wierzyła w Boga. Byłem zniewolony przez narkotyki. Byłem zniewolony przez pornografię. Biegałem z bronią po ulicach. Potrafiłem kogoś pobić do nieprzytomności, ale jak spotkałem Jezusa, to On mnie uwolnił od tego. Pokazał mi, że ja mogę być innym człowiekiem. Chciałem ci powiedzieć, że możesz, może jesteś zniewolony przez narkotyki, przez alkohol, może masz jakieś problemy w rodzinie, nie ma to znaczenia. Jezus może cię podnieść, On może ci pomóc. Tylko On. On jest drogą, prawdą i życiem. I nie ma żadnego innego imienia pod niebem, przez które moglibyśmy być zbawieni. Nie ma. Nie ma żadnych pośredników. Słowo Boże mówi, że jeden jest pośrednik między Bogiem a ludźmi. To jest Jezus.
Nie, pomo- pomożesz mi się.
Jezus Chrystus, przyjacielu.
Nie, muszę to zdjąć z siebie.
Jezus Chrystus. Może sobie myślisz, że ty nie potrzebujesz Boga, bo ty jesteś sprawiedliwym, uczciwym człowiekiem.
Pomóż mi ten rękaw wyciągnąć.
A chciałem ci powiedzieć, że Słowo Boże mówi, że nie ma ani jednego sprawiedliwego.
Okej. Dziękuję ci.
Ani jednego. Ani jednego. Bo każdy zgrzeszył i brak mu chwały Bożej. Każdy zgrzeszył.
Każdy zgrzeszył i nie jesteśmy usprawiedliwieni z żadnych uczynków. Z żadnych. Żadnymi uczynkami sobie nie zasłużysz na zbawienie. Żadnymi. Jesteśmy zbawieni z łaski i to za darmo, aby się nikt nie chlubił. Łaskę mamy w Jezusie Chrystusie i to od ciebie zależy, czy ty uwierzysz w Niego i czy dostąpisz tej łaski i tego miłosierdzia. Chciałem ci powiedzieć, że On może zmienić twoje życie, ale musisz zapragnąć w swoim sercu, bo Jezus powiedział, kto pragnie, niech przyjdzie do mnie, a z jego wnętrza popłyną strumienie wody żywej. On to powiedział o Duchu Świętym. I to jest twoja decyzja, czy ty przyjdziesz do Jezusa. On już nic nie zrobi, bo Bóg oddał swojego Syna. Oddał Go. Dał, Jezus dał się ukrzyżować, dał się zabić i On już wykonał wszystko. On powiedział na krzyżu, tam się wykonało. Tam się wykonało twoje zbawienie, twoje błogosławieństwo, twoje uzdrowienie, uwolnienie. Tylko to od ciebie zależy, czy ty to weźmiesz teraz przez wiarę. Czy ty uwierzysz w to? Jezus cię rozchorował wszystkimi chorobami tego świata. Jezus był przeklęty po to, żebyś ty był błogosławiony. On umarł za ciebie, żebyś ty dostąpił życia. Bo Jezus powiedział, kto we mnie wierzy, choćby i umarł, żyć będzie. I życie mamy w Jezusie. Chciałem ci powiedzieć, że możesz narodzić się z Bożego Ducha. My rodzimy się martwi duchowo. Nasze duchy są martwe. Nasze duchy są martwe i każda osoba, która nie narodzi się na nowo z Bożego Ducha, nie może wejść do Królestwa Bożego. Pewien bardzo religijny człowiek, on miał na imię Nikodem. On przyszedł do Jezusa w nocy, bo się wstydził przyjść w dzień do Niego. I powiedział, nauczycielu, wiemy, że przyszedłeś od Boga. Wiemy, że przyszedłeś od Boga, bo nikt inny nie mógłby czynić takich cudów, jakie ty czynisz, jeśli by Bóg nie był z nim. I Jezus powiedział mu, Nikodemie, musisz się narodzić na nowo z Bożego Ducha, inaczej nie możesz wejść do Królestwa Bożego. I Jezus tą informacją w ogóle zburzył tok myślenia tego człowieka, bo ten człowiek myślał, że będzie usprawiedliwiony przez przestrzeganie prawa mojżeszowego, że będzie wykonywał pewne religijne rzeczy i będzie, i będzie zbawiony. A Jezus mu powiedział, musisz się narodzić na nowo, z wody i z ducha, bo co narodziło się z ciała jest ciałem, ale co narodziło się z ducha jest duchem. Przyjacielu, i nasz duch jest martwy. Nasz duch jest martwy. Żeby wejść do Królestwa Bożego, musisz uwierzyć w Jezusa. Wtedy Duch Święty zstąpi na ciebie. Narodzisz się na nowo. Narodzisz się na nowo z Bożego Ducha.
Bóg patrzy tylko przez pryzmat swojego Syna, przez Jezusa patrzy na nas. I On patrzy, czy my uwierzyliśmy w Jezusa. Czy my uwierzyliśmy w Jezusa. Jezus non-stop stoi przed Ojcem i wstawia się za nami. On jest naszym orędownikiem. I tylko w Nim jesteśmy usprawiedliwieni. W Jezusie Chrystusie. Zapraszam Cię, jeśli chcesz przyjść tutaj. Pomodlimy się, pomodlimy się z Tobą, bo Słowo Boże mówi. Słowo Boże mówi, że jeśli w sercu uwierzysz, a ustami wyznasz, że Jezus Chrystus jest Panem i Zbawicielem, będziesz zbawiony. Przyjdź do nas, poprowadzimy Cię w modlitwie. Włożymy ręce na Ciebie, oddaj życie Jezusowi i narodzisz się na nowo z Bożego Ducha. Zapraszamy Cię. Halleluja!
Który jest Synem Bożym. Ja zaświadczam swoim życiem, że to jest prawda. Ja go spotkałem. On przyszedł do mnie. Byłem w jego obecności. To jest dla mnie największy zaszczyt i najpiękniejsza chwila mojego życia, gdy przyszedł do mnie prawdziwy, żywy Bóg. Uwolnił mnie od uzależnienia od narkotyków. Uzdrowił serce, które było po zawale, gdyż przedawkowałem narkotyki. Także ta Ewangelia, którą głosimy, o mocy, sile i potędze miłości Bożej, zaś, zaświadczam o niej. Jezus przyszedł na ten świat, aby pokonać śmierć, aby pokonać grzech, aby pokonać wszelkie słabości i choroby, aby rozgromić szatana tak naprawdę. Ten świat toczy wirus. Nie widzicie tego? Rozejrzyjcie się, ile złych rzeczy tak naprawdę ma wpływ na nas. Jak bardzo zło zakorzeniło się. Ten świat idzie na zatracenie. I jedyną drogą do pokonania tego, osiągnięcia zwycięstwa w swoim życiu jest Jezus Chrystus. Ja jestem drogą, prawdą i życiem i nikt nie przychodzi do Boga jak tylko przeze mnie. I rozumiesz, Jezus stoi z otwartymi ramionami. Tylko ty musisz otworzyć swoje serce. Bóg jest dżentelmenem. On nie wejdzie tak jak szatan do twojego życia z brudnymi butami. Nie wtargnie na siłę. Naprawdę. Przyjmij Jezusa. Ogłoś Go Panem i Zbawicielem. To jest jedyna droga do zbawienia. Rozumiesz, jest życie wieczne. Jest świat duchowy, który ma ogromny wpływ na to, co się tutaj dzieje.
Niech się obudzi w tobie Boża świadomość. Tylko jedyna droga jest do tego, abyś zaprosił Jezusa, ogłosił Go Panem i Zbawicielem. To nie jest tylko historyczny fakt. To się przekłada w potężny sposób na nasze życie. To dziedzictwo, które zostawił Jezus Chrystus, ciągle trwa, jest aktualne. To nie ulega przedawnieniu. Ta moc jest cały czas aktywna, moc Ducha Świętego, który działa tutaj i manifestuje się w różnorodny sposób. Ja zostałem uzdrowiony ze śmiertelnej choroby, rozumiesz? To Bóg, tylko jeden, jedyny, prawdziwy, żywy Bóg ma taką siłę, aby uzdrowić człowieka, aby go uwolnić, aby go zresetować. Słuchaj, brałem narkotyki dziesięć lat. Rozumiesz? Robiłem różne złe rzeczy. Naprawdę narobiłem tyle gnoju w swoim życiu, że już nie wiedziałem, jak mam dalej żyć. Doszedłem do takiego momentu, że byłem na samym dnie. Miałem rozwalone serce. Byłem osamotniony, byłem bez gotówki. Zaprosiłem Jezusa, On do mnie przyszedł. Wymazana została cała moja przeszłość. A ja jestem narodzonym na nowo człowiekiem. I żebyś ty mógł wejść do Królestwa Bożego, musisz na nowo się narodzić. O tym zaświadcza Biblia. Sprawdź sobie. Weź zakurzoną Biblię ze swojej półki. To jest najbardziej zakurzona książka u ciebie na twoim regale. A to jest Biblia życia. To jest słowo życia, to jest słowo światła. Weź sprawdź sobie Ewangelię Jana, trzeci rozdział o Nikodemie. Czcigodny, naprawdę prawdziwy, dobry człowiek. Praworządny obywatel, dostojnik żydowski Nikodem. On był autorytetem wśród ludu. Wszyscy myśleli, że żeby osiągnąć życie wieczne, myśleli, że trzeba być takim jak on. Przyszedł do Jezusa w nocy, gdyż Jezus był reformatorem i rewolucjonistą. I powiedział: nauczycielu, nikt nie mógłby robić takich rzeczy i cudów, jakie ty czynisz, gdyby nie pochodził od Boga. Ale Jezus nie poklepał go po plecach. Nie powiedział: tak, Nikodemie, jesteś w porządku, idź dalej, rób tak jak robisz, a będziesz zbawiony. Powiedział mu natomiast inaczej. Zaprawdę, zaprawdę powiadam ci, jeśli ktoś się na nowo nie narodzi, nie może zobaczyć Królestwa Bożego. Musisz się na nowo narodzić. Składasz się z trzech części. To opakowanie, czyli ciało, dusza, czyli twój osobisty charakter i Duch Święty to Bóg w tobie. Musisz tego ducha uruchomić w swoim życiu. Jedyną drogą jest Jezus Chrystus. Jedyną drogą, innej nie ma. Oto stoję u drzwi i kołaczę. Ktokolwiek usłyszy mój głos i drzwi otworzy, do tego wstąpię i zamieszkam z nim i będę z nim wieczerzał, a on ze mną.
I to jest najpiękniejsze, co możesz dostąpić w życiu i osiągnąć. Przymierze z Jezusem Chrystusem. Weźmiesz wszystko w swoje życie. Weźmiesz uzdrowienie, weźmiesz uwolnienie od nałogów. Weźmiesz uwolnienie od biedy, od nędzy. Zrozum, wirus toczy ten świat. Demoniczne działania panują na tym świecie.
Ogień, który
Nawet nie rozpoznasz swoich myśli od, od demonicznych zwiedzeń. Nie rozpoznasz tego. Demony są za silne.
iskry blask.
Jeżeli przyjmiesz Jezusa, ogłosisz Go Panem i Zbawicielem,
Zostań ze mną,
to naprawdę jest fakt. On jest jedynym królem wszechświata, nie ma innego. Żaden przywódca religijny nie zmartwychwstał, nie pokonał śmierci. Tylko Jezus Chrystus zmartwychwstał. Tylko On.
Gdy znikną słowa, śmiech i płacz, chcę żałować tego,
Bóg cię wyzwoli i przemieni cię w prawdziwą boską istotę. Do tego doprowadzi. Człowiek, jak to dumnie brzmi, tak? Każdy się szczyci, jesteśmy homo sapiens. A tak naprawdę co ci potem przyjdzie, jeżeli skończysz w piekle? Musisz się przemienić na wzór Jezusa. Musisz zacząć transformację w swoim życiu. Musisz, nie ma innego wyjścia. I tylko Duch Święty jest w stanie dodać, dać ci taką siłę, aby po prostu pokonać swoje słabości, aby postawić swój charakter na nowo i stać się tak naprawdę boską istotą.
Mam w sobie
Przyjmij Jezusa, przyjmij Go do serca, ogłoś Go Panem i Zbawicielem.
uśmiech dnia.
W liście do Rzymian napisane jest: ktokolwiek ustami swoimi wyzna, że Jezus jest Panem, a w sercu swoim uwierzy, będzie zbawiony. I to nie jest z uczynków, nie można na zbawienie zapracować, nie można na nie zasłużyć. Trzeba tylko przyjąć to, co zrobił Jezus.
Nie chcę żałować tego, co złączyło nas. Hej.
Paweł, jestem nieprzygotowany.
Się jak lekwarz, otworzyć świętą książkę, wypełnić kokpit kolejnym ciekawym wnioskiem, by spolaryzować świadomości wiązkę, która ukaże, jak Babilon upada. Moja historia tą prawdę uwydatnia, wartość dodatnia zapanowała, która do podłości upadłości oponowała, opanowała jednak ta, której orszaki bezbranne dobijały się taranem przed sumienia bramę. Dlatego teraz ten wyraz oddaję nad wyraz, ten przeszłości wymaz. Niejednokrotnie zarysowywuje grymas, gdy w kalejdoskopie emocji burze znowu się nas tak latami ciągnął się ten horror. To co ze to wystąpy pałac się piekła niczym kierowski mordor z tą korbą. Taniec jak błędy smak jak Nie mylić z Grekiem Zorbą, to co reprezentowałem, masz tu historię z morałem. Teraz stoję tu przed tobą, bo się z tobą pojednałem. Wtedy umierałem, stałem niesamowitym wzrotów arsenałem różnego kalibru, więc prostotę życia celebruj. I prawdziwy klejnotów ze skarbca duszy swej nie szabluj. Obywatel życia kadru umiejscowionej praktycznie tego życiowego rajdu. Rozwalam krak wszystkim fałszywym prorokom, zadaję kłam wszystkim fałszywym w życiu potokom. Prawda jest opoką, prawda jest wyzwoleniem. Uchwyć się jej we mnie, niech obudzi to, co w tobie drzemie. Czyste szczere, życiodajne tchnienie, bystre spojrzenie, wyświetlające otoczenie jak rentgenie. Więc tu jest w refrenie. Zaproś Jezusa, zaproś Go do serca, On uwolni ciebie, uratuje cię od piekła. Przyjmij Chrystusa, przyjmij Go do wnętrza, On przemieni ciebie, wyswobodzi cię od getta. Zaproś Jezusa, zaproś Go do serca, On uwolni ciebie, uratuje cię od piekła. Zaproś Chrystusa, zaproś Go do wnętrza, On przemieni ciebie, wyswobodzi cię od getta. Tak, bracie i siostro, zaproś Jezusa, rozumiesz? To jest moc i potęga! To jest moc i potęga! Odrzuć swoje ego! Odrzuć swoje ego! Zaproś Boga do swojego życia! Weź potężną moc! <laughs> Halleluja! Widzisz, ja jestem w swoim żywiole. Bóg pomaga mi spełniać moje marzenia. Każde marzenie jest do spełnienia. I tylko Bóg wie tak naprawdę, kim ty jesteś i do czego jesteś powołany w tym życiu. Ja już to zrozumiałem. I idę na sam szczyt. Jeszcze o mnie usłyszycie. Wariat! Mistyczny renegat! Pozdrawiam kamerzystkę! No to bomba! Macie tu przed sobą rapu Jamesa Bonda. Patrzę na świat z wyższego pułapu, na wzór ptaków. Oddaję wszystko, co mam pół na pół. Pierwszy numer, pierwszy numer. Ja z prędkością światła przez niego sunę, abyś zobaczył odbicie prawdy w swej duszy i jej świetlistą łunę. Unikatowa jakość, moja szczerość to jest wręcz nagość. Boże słowo obusięczny miecz. Wszystkich na ciebie na skroś. Ja będę dzierżał Ewangelię ci dotrą do ciebie na głos. Wow!
Mentalne więzienie przez toksyczne otoczenie, osaczeni poprzez cienie własnych pragnień, gdzie ludzie robią trwa moich wartości. Wióry lecą na pokłady mojej wyobraźni, uwypuklając skład mojej odmienności. Transformacja trwa, zmienny stany świadomości. Jej współczynniki to siła odbierana przez ten świat jako słabości, a to krynica mądrości. Sprawiedliwości to niedoścignione wartości trzech rzeczy niewidzialnych zapleczy. Weź dotknij i przycisk cofnij. Niech ta prawda, prawda, naprawdę cię podleczy. Drewniemu to spojrzenie twe kaleczy wszystkich trudni mecze. To prawodawca, konstruktor żywota, masz tu piękności krasa. Więc opleć się w tą czystą, lekką, zwiewną myślą tkaninę jedwabistą, rodem z bożych duchowych istot, więc się przeistną. To anty, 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 antygrawitacja. Inny wymiar cię przenosi w obszar światła. Anty, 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 antygrawitacja. Inny wymiar cię przenosi w obszar światła. To jest wieczność, zapraszam cię podróż przez nią, abyś odkrył w życiu biegłość i dostąpił jego jedność, odrzucając ciemność. Mój styl jest światło czuły, komunikacja. To za światów narracja, jak antygrawitacja w inny wymiar cię przenosi z prędkością światła. Ła, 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 ła. Ja mówię tobie to, ja mówię tobie to, ja mówię tobie to, to jest wieczności maksyma. Niesie ciebie teraz to maksyma. Osiągnął maksymal, byś osiągnął maksymal, byś wyciągnął dłoń, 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 dłoń. Jestem byta, pierwszy biały niga, nie lubuję się w unikach, ofensywna taktyka, witle bytu, mistyka to mistyka. Więc bierz tu ołtarz, nowiny nieśmiertelności łyka i znikaj, cudło i synu ze skilizny świata tej umykaj. Dlatego wieczność mam czystą miłość w postaci lotnej, eterycznej, o czystości krystalicznej, duchowej, natury newralgicznej. Jest dobrze, tej dobrze, wypełniony jestem nią, cóż szerszy poprzek, ty też ją zgrzej, gdy usłyszysz tą pieśń. Pewny się jej uchwyć i przez życie ją nieś. To anty, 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 antygrawitacja. W innym wymiarze przenosi w obszar światła. Już brakło mi głosu. Ej!